Witam serdecznie, jestem Ewa. Zbliżają się ostatnie dni karnawału i tłusty czwartek. Jeżeli szukasz przepisu na smaczne, mięciutkie, tradycyjne pączki, zapraszam na filmik. Wspólnie przygotujemy pączki, które zawsze się udają. Są lekkie, puszyste i nie chłoną tłuszczu. Zapraszam na filmik. Z przepisu wyjdzie 15 pączków. Ciasto można przygotować ręcznie lub w planetarii. Ja na filmiku zrobię je ręcznie. Wszystkie składniki powinny być w temperaturze pokojowej. 250 ml mleka podgrzewamy. Najlepsza temperatura to 35 stopni. W miseczce kruszymy 35 g drożdży. Wsypujemy dwie płaskie łyżki cukru, które bierzemy z 40 g przygotowanych do przepisu. Rozcieramy cukier i drożdże. Wsypujemy dwie łyżki ciepłej mąki. Mąkę najlepiej włożyć do piekarnika nagrzanego wcześniej do 30 stopni Celsjusza. Następnie wlewamy 80 ml ciepłego mleka i mieszamy. Mieszamy dokładnie, aby nie było grudek. Gotowy rozczyn wkładamy do ciepłego piekarnika na około 20 minut. Powinien podwoić swoją objętość. W tym czasie do miski wbijamy 7 świeżych żółtek. Wlewamy ekstrakt waniliowy i wsypujemy resztę cukru. Mieszamy. Następnie miksujemy przez około 5 minut na jasną, puszystą masę. Do ciepłej miski wsypujemy ciepłą mąkę. Następnie wlewamy wyrośnięty rozczyn. Mieszamy. Wlewamy ubite żółtka. Do reszty ciepłego mleka wsypujemy szczyptę soli. Mieszamy, aby sól się dokładnie rozpuściła. Mleko wlewamy stopniowo, porcjami. Mieszamy i kiedy mleko zostanie wchłonięte przez ciasto, wlewamy następną porcję mleka. I mieszamy. Mleko zostało już całkiem wchłonięte. Ciasto jest bardzo klejące, ale nie dosypujemy mąki.
Wlewamy jeszcze 2 łyżki rumu albo spirytusu, albo wódki. Mieszamy. Teraz ciasto najwygodniej będzie wyrabiać na stolnicy albo na blacie kuchennym. Będziemy je wyrabiać mniej więcej przez 20 minut. Im bardziej ciasto będzie wyrobione, tym bardziej pączki będą puszyste i lekkie. Po około 5 minutach wyrabiania ciasto jest już gładsze, nie klei się już tak bardzo i to jest moment, aby wlać część ciepłego, rozpuszczonego masła. A więc wlewamy masło i łączymy je z ciastem. Kiedy masło zostanie wchłonięte przez ciasto, wlewamy następną porcję. Cały czas wyrabiamy energicznie ciasto. Całe masło zostało wchłonięte przez ciasto, które jest miękkie, elastyczne i nie klei się do stołu. Teraz ciasto składamy, robimy kulę. Kulę wkładamy do miski, do ciepłej miski. Przykrywamy ją ściereczką. Ciasto odstawiamy w ciepłe miejsce. Zimą najlepszy będzie piekarnik, wcześniej nagrzany maksymalnie do 30 stopni Celsjusza. Ciasto będzie rosło przez około godzinę. Powinno podwoić objętość. Nie powinno także przerosnąć. Wyrośnięte ciasto przekładamy na blat kuchenny. Będziemy je wyrabiać przez około 5 minut, aby pozbyć się nagromadzonego w nim powietrza. Ciasto kroimy na równe kawałki. Moje ważą 55 gramów. Z ciasta formujemy kulki. Lekko je spłaszczamy i układamy na stolnicy. Ciasto przykrywamy ściereczką na około 20-30 minut, pozostawiamy je do wyrośnięcia.
W tym czasie przygotowujemy olej. Będziemy potrzebować około 1 litra dobrego oleju. Olej rozgrzewamy do temperatury 168 stopni. Garnek przykrywamy pokrywką, aby olej równomiernie się rozgrzał. Kulki pięknie wyrosły. Możemy zacząć smażyć pączki. Temperaturę oleju sprawdzamy termometrem albo patyczkiem. Kiedy olej ma odpowiednią temperaturę, obracamy kulki, kładziemy je delikatnie na oleju stroną, która wcześniej była na górze. Garnek przykrywamy pokrywką. Smażymy przez około 2 minuty. Pączki odwracamy na drugą stronę patyczkiem. Smażymy je teraz z drugiej strony przez maksymalnie 2 minuty. Nie musimy już przykrywać garnka. Usmażone pączki wyciągamy z oleju i układamy na bibułce, aby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Po wyciągnięciu pączków sprawdzamy temperaturę oleju. Kiedy olej ma około 170 stopni, wkładamy następną porcję pączków. Pączki są pięknie usmażone, mają taką charakterystyczną białą obwódkę. To znaczy, że ciasto było dobrze wyrobione i dobrze wyrosło. Pączki możemy napełnić dżemem albo konfiturą, albo kremem, na przykład pasticcera. Przepis znajdziesz na moim kanale. Możemy użyć kieszeń ciastkarską albo strzykawkę plastikową. Gorące pączki polecam polać lukrem, natomiast zimne posypujemy cukrem pudrem. Lukier przygotujemy z cukru pudru i z soku z cytryny albo z wody. Do cukru pudru dodajemy dosłownie po kropelce soku. Mieszamy energicznie. Lukrujemy za pomocą pędzla. Możemy także pączki zanurzyć w lukrze. Na jeszcze ciepłym lukrze układamy skórki pomarańczowe. Pączki są wyrośnięte, są lekkie. Najsmaczniejsze są jeszcze ciepłe. Pączki są przepyszne. Być może są smaczniejsze niż w niejednej ciastkarni.
Jeżeli spodobał Ci się ten przepis, zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału i do pozostawiania lajków. Zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao!